Cześć, cześć, cześć. Ja jestem Krzysiek Nowocieński. No i jestem już z wami tutaj na żywo. To jest mój pierwszy live w życiu. Na YouTubie jest trochę filmów, ale tak na żywo na Facebooku to, to jestem pierwszy raz. Mam nadzieję, że mnie w ogóle słychać. <clears throat> A jak nie, to trudno. Traktuję troszeczkę tego dzisiejszego live'a też testowo. <clears throat> Tytuł tego live'a to, to moja osobista historia i, i tak naprawdę dzisiaj chciałem wam powiedzieć o tym, skąd pochodzę, jak się potoczyło moje życie. W końcu już pięćdziesiąt dwa lata, za kilka dni. I tak naprawdę chcę wam też powiedzieć o tym, gdzie mnie zawiodło to wszystko, co, co w życiu robiłem i, i co się wydarzyło. <clears throat> No dobra. Z drugiej strony też to nagranie troszeczkę pokaże fakt, że, że będę chciał się z wami spotykać tutaj co tydzień, regularnie co tydzień, w środę o godzinie dwudziestej pierwszej. No i chciałbym wam mówić o rzeczach dla mnie ważnych, ważnych dla mojego zespołu, bo jestem przedsiębiorcą, ważnych dla, dla rozwoju. Będzie tutaj dużo praktycznej wiedzy dotyczącej rozwoju osobistego, będzie dużo praktycznej wiedzy dotyczącej marketingu. Widzę, tutaj pisze Joanna Lesing-Penak, słychać i widać. No to cudownie. <laughs> To się bardzo cieszę. No dobra, to zacznijmy. Pochodzę z bardzo małej wsi, to jest Wielki Wełcz, koło Grudziądza. Chłopaki z południa mówią, że to krzyżaki tam mieszkają. Pewnie takie, <laughs> pewnie tak jest. Moje dzieciństwo to, to ciężka praca w, w gospodarstwie rolnym. Mama została sama z czworgiem dzieci, więc nie było łatwo. Ale to, to były też, też szczęśliwe chwile. To, to były fajne czasy. Mieszkaliśmy nad samym Wałem Wiślanym. To taka duża grobla chroniąca przed wylewaniem Wisły, nad Wisłą. Lubiłem latem wieczorami siadać na tym wale, patrzeć w gwiazdy. Nawet zrobiłem sobie taką sklejaną mapę nieba i tam były różne gwiazdozbiory. <clears throat> Cześć Krystek, witam cię serdecznie. To moja siostra. <laughs> Jedna z trojga sióstr. No właśnie, ja byłem sam i trzy siostry też lekko nie miałem. No wiecie, jak to jest. No i, i na tym wale też snułem wielkie marzenia. Już od podstawówki zastanawiałem się, jak to by było, gdyby, gdyby cała energia, która jest nam potrzebna do życia, była czerpana ze źródeł odnawialnych. I te projekty odnawialne gdzieś tam ciągle chodziły mi po głowie. Ja jestem bardzo techniczny, uwielbiam kombinować różne rozwiązania techniczne, maszyny rolnicze, słuchajcie, ciągniki, no wiecie, dla małego chłopaka ciągnik, matko jedyna, coś pięknego. Więc, więc, więc takie marzenia miałem i jakoś gdzieś tam w tym kierunku to wszystko szło. No i potem zrobiła się, ta podstawówka się skończyła. No i tutaj a propos trochę edukacji powiem dzieciaków.
Zauważyłem, że było tak i nadal jest, że na szkole to bardziej zależy rodzicom niż dzieciom. Co najgorsze, te sa- ci sami rodzice chodzili kiedyś do szkoły i w dupie mieli tą szkołę. A mimo to gnają te dzieciaki, cisną, bo mają mieć dobre oceny. W imię czego, ja się pytam? Słuchajcie, ilu z nas, ilu z nas tak naprawdę robi to, yy, czego nauczyło się po tych wszystkich szkołach? Kryśka miała być moja siostra ogrodnikiem, yy, ja rolnikiem, technikum rolnicze w końcu, zaraz wam powiem tym technikum rolniczym dwa słowa, yy, potem też studia zootechniczne, yy, no, totalnie z czapy. Zawsze interesowała mnie elektronika, chciałem budować zespoły elektroniczne. Nic z tego, po prostu nic z tego. No zresztą to wiecie, P R L, internat i tak dalej, musiałby być to już trochę kłopot. No ja też pozdrawiam, Beatka, ciebie. <laughs> Fajne czasy w rolniku. No więc generalnie moja mama z dyrektorem szkoły podstawowej w tym Wełczu postanowili, że Krzysiek, mały Krzysiek, no wtedy już nie taki mały, pójdzie do technikum rolniczego, bo to taka szkoła, gdzie ma się i zawód, i jakieś tam wykształcenie. Będzie matura, będzie git. Moja prośba i moja rada, dajcie dzieciakom wolność. Pozwólcie im marzyć, pozwólcie im robić swoje. Niestety system edukacji mamy taki, jaki mamy. To dziecko jest klientem i ostatecznie to przeważnie w takim normalnym życiu, kiedy jest wolny rynek, to klient decyduje o tym, jaki jest produkt, co chce kupić, czego nie chce kupić, czego chce, chciałoby się, krótko mówiąc, dziecko uczyć, a czego nie chciałoby się uczyć. No ale prawda jest taka, że, że to system decyduje o tym, że ktoś, kto nie ma w ogóle słuchu, ma mieć y, piątki w, nie wiem, z muzyki. Ktoś, kto w ogóle nie interesuje kogoś malowanie, ale ma mieć piątkę z plastyki. Mało tego, dochodzi nawet do takich rzeczy, że z plastyki można się podobno zostać. Można się zostać z matematyki, chociaż ma się totalne humanistyczne y, zacięcie i, i nie potrafi się dodać po prostu dwa dodać dwa. To jest ciekawe. Więc y, y, moja córka Ola przez to wszystko przechodziła i, yy, i przykro mi było, że musi przez to wszystko przechodzić. Yy, więc dzieciaki, albo rodzice, którzy tutaj mnie może oglądają, do dzieciaków mam, do waszych dzieciaków, przekażcie, jeśli macie ochotę, yy, niech próbują. Ja sam kiedy zaczynałem to technikum całe rolnicze, a potem zootechnikę, ja w ogóle nie wiedziałem, co ja chcę robić w życiu. To, to nikt młody nie wie, moim zdaniem. Niemniej potem wchodzimy w, tą, w te studia, potem szukamy najlepszej pracy, potem ma być ta cudowna emerytura, a potem życie przemija, ma się te pięćdziesiąt dwa lata i sobie myśli, kurka wodna, tak? Co takiego się zrobiło wielkiego? No właśnie. Trzeba życiem żyć. To jest moim zdaniem najważniejsza sprawa. Ja sobie to taką ściągę przygotowałem, dziesięć, dziewięć takich zagadnień, więc dzieciństwo mamy przerobione, uważam.
Kiedy zrobiłem prawo jazdy, jak miałem osiemnaście lat, mój wujek Bąbel, świętej pamięci, wujek, pozdrawiam cię tam u góry, takiego asa jak ty to nie znałem drugiego. Yy, więc wujek Bąbel handlował samochodami i zarabiał na tym pieniądze. Więc ja sobie pomyślałem, zaraz, zaraz, jak wujek Bąbel handluje samochodami, no to może i ja bym spróbował. Kłopot polegał na tym, że ja nie miałem ani pieniędzy, yy, mm, no właśnie, <laughs> nie potrzebujemy żadnej edukacji, to taki świetny zespół śpiewa, puśćcie sobie to nagranie kiedyś z YouTube'a. We don't need no education. I, i tak naprawdę teraz mnie wybiło, aha, postanowiłem zahandlować maluchem, ale nie miałem malucha, ani pieniędzy na malucha. No więc w weekend zaprowadziłem malucha, którego moja mama miała i on służył w gospodarstwie, wiecie, służył bardzo, bo my mieliśmy warzywa, do wywożenia y, tych warzyw y, na targowiska, na rynki tak zwane wtedy. Mm, więc to był bardzo ważny pojazd. No i to co? No, zaprowadziłem go w weekend do przemalowania, bo schodziły czerwone, a on był żółty. No więc yy, i wujek go przemalował. Tam jeszcze była sesja delikatna z yy, innymi oponami, potem i z akumulatorem, ale to się wyjaśniło. W każdym razie yy, to jedno zadanie poszło. Przyjechałem do domu, mama mówi, to gdzie jest nasz maluch? Ja mówię, no to jest nasz maluch. No jak nasz maluch? Jak nasz był żółty, a ten jest czerwony. No jest czerwony, bo się z weekend to dogadałem, tylko jeszcze trzeba będzie mu zapłacić za to lakierowanie. No, <laughs> mama wpadła w szał. Yy, I potem to jest jakby pierwsza część. Druga część była <laughs> taka, że jej powiedziałem, że mama, to jeszcze nie koniec, teraz, ponieważ maluch jest na ciebie, to tego malucha jeszcze trzeba sprzedać. <laughs> Mama powiedziała, ty synek, chyba cię już... A moja mama potrafi mówić różne słowa, <laughs> wierzcie mi. Mama, cię pozdrawiam, szkoda, że nie słuchasz, bo wiadomo, mama ma osiemdziesiąt cztery lata, nie jest facebookowa. Ale generalnie, generalnie yy, daje dziewczyna radę. No i yy, no w końcu dała się namówić. Pojechaliśmy do Gdyni jeszcze z przygodami, bo się popsuł ten <laughs> maluch po drodze na giełdę. Ale na tej giełdzie sprzedałem tego malucha, kupiłem innego i jeszcze zostało się na jednego. Tak się zaczęła przygoda z handlem samochodami. Tak więc jak już byłem na studiach, to jeździłem, przyjeżdżałem na te studia swoim samochodem. Kiedy większość profesorów na tych studiach, no jak dobrze im szło, to też miała samochód, a jak nie, to, to nie miała. To, to tak, takie były mniej więcej czasy. I to była moja taka pierwsza, taki, takie zacięcie do, do, do przedsiębiorczości, powiem wam szczerze. Potem zrobiło się tak, że tych samochodów było, było już całkiem sporo. Jechałem, jeździłem tam z dziadkiem Konradem, świętej pamięci, pozdrawiam, mam nadzieję, że też słucha z góry. I mm, często zabierałem go jako kierowcę. <laughs> To też były ja, ja powiem, <laughs> on jest z tej ziemi czasami, ale, ale się działo. No i później, mm, później te samochody już zrobiły się takie, że jeździliśmy na zachód po samochody. I tam jeździłem z Jaśkiem, z moim fajnym kolegą. Jaśku, pozdrawiam cię. <laughs> Mega, mega facet. Jasiek nigdy nie przeklinał. Jedyne, które słyszałem u niego przekleństwo, to było kurna. Kurna to było przekleństwo i to grube. Bardzo porządny gość, świetny kierowca i zajebisty mechanik. Jak potrzebujecie dobrego mechanika, to ja zawsze Jaśka polecam.
Yy, tak więc, no i były te samochody. Samochody się potem skończyły, bo, bo stwierdziłem, no przecież ja nie po to studiuję, wiecie, tu jest, o, studia to już jest gość, nie? Nie po to studiuję, żeby, żeby całe życie handlować samochodami, a już potem zrobiło się tak na tych granicach, że trzeba było stać po parę dni, no wesoło nie było. No okej. Okay. Więc w międzyczasie jeszcze, jak te samochody były, było gospodarstwo, tytoń się powiększył z hektara dwóch na dziesięć. Yy, Trochę się to wszystko zautomatyzowało, no to już było takie poważne przedsięwzięcie tak naprawdę, duża plantacja. Yy, Wtedy już zatrudniałem ludzi do tego tytoniu, więc było jakby kilka gałęzi tej przedsiębiorczości, takie równolegle prowadzonych. Jeszcze bar, potem sklep spożywczy, bar ze siostrą, Teresa, pozdrawiam cię, <laughs> też była przygoda życia ten bar. Teresa go potem jeszcze ciągnęła długo, jeszcze dopiero niedawno ta działalność została zakończona. To, to, to wszystko dawało niesamowite, wiecie, takie życiowe doświadczenia. Z ludźmi, z, z przypadkami różnymi, to, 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 się, to się nie da przecenić. No okej. Potem się okazało, że po tych studiach mój kolega zaprosił mnie, Wojtuś, pozdrawiam cię, Kaziczku, do pracy w, w takiej winiarni, to te tanie wina, wiecie, jabole tam takie, jak ich tam nazywali, różnie ich nazywali. No i, yy, i tam była praca na etacie i ta praca na etacie okazała, to, to nie było dla mnie. Zupełnie, więc powiedziałem, że nie, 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 ale, ale liznąłem tego, tam byłem chyba nawet ponad pół roku, jak, albo i rok może, nie wiem, już nie pamiętam. Ale było, było to trochę. Yy, I to, i to jednak, jak, jak powiedziałem, to nie było dla mnie. No i potem było tak, że do głosu doszedł taki pomysł zrealizowania dużego projektu w energii odnawialnej, rafineria oleju pozyskiwanego z rzepaku, tak zwany biodiesel. To się, to trwało kilka dobrych lat i na koniec y, y, skończyło się ogromną klapą, wielkimi problemami y, i osobistymi, i finansowymi. Y, no, ogromne tąpnięcie życiowe takie. Mhm. I później, po tym wszystkim już, były inne biznesy, były takie stacjonarne biznesy, ale pewnego razu mój kolega, Grzesiu taki, pozdrawiam cię Grzegorz, jeśli mnie, mnie słucha, z Połczyna, po, powiedział mi, Krzysiek, a co by było, gdybyś mógł dostawać pieniądze od tego, że ludzie robią zakupy, a ty jakiś mały procent od marży, którą, którą uzyskuje przedsiębiorca, byś otrzymywał. Ja mówię, no to zajebiste. I on mówi, mało tego, to w całym świecie mogłoby się tak dziać. Mówię, kurde, no to rewelacja. Ten biznes to się nazywał M L M, Multi-Level Marketing. Nic o nim wtedy nie wiedziałem, zielonego o nim pojęcia nie miałem. No ale ta perspektywa tego, że można otrzymywać pieniądze od każdych zakupów, które się będą na świecie działy, to była rewelacja. Trzeba było tylko różnym ludziom mówić o tym, że, że mogą dostać taką kartę i tam błony kupować i robić te, jak będą robili zakupy oni lub ich znajomi, to oni będą wtedy otrzymywali te, to, te pieniądze.
I, i to było okej, to był uczciwy biznes, to się rozwijało, to się działo, to, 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 jakoś tam, to jakoś tam działało, ale, ale do czego dążę? Do tego, że mm, podczas y, robienia tego biznesu y, spotkało mnie w życiu po raz pierwszy coś, co się nazywa rozwojem osobistym. I ten rozwój osobisty to takie, wiecie, strój pierdół, większość ludzi to uważa. Y, niemniej to właśnie tam dowiedziałem się po raz pierwszy, kto to jest Robert Kiyosaki. Facet był wielkim marzycielem. Jak był dzieckiem, to, to wytapiał z tubek po paście pieniądze. Bo tata mu powiedział, że żeby funkcjonować w życiu, to trzeba się nauczyć robić pieniądze. No to on się nauczył i robił te pieniądze chłopak. Dzisiaj jest multimilionerem amerykańskim, Hawajczykiem, ma w rynku nieruchomości działa, ma ogromne ilości tych nieruchomości na wynajem. Jego żona również zresztą, jego wielkie marzenie. Przeczytajcie sobie książkę Bogaty ojciec, biedny ojciec. To jest właśnie ten Robert Kiyosaki, polecam wszystkim. Nieduża pozycja, ale mega fajna, prostego człowieka, który, który nigdy też nie cierpiał szkoły, ale za to miał zawsze smykałkę do interesów. I to, to jest, to jest fajnie opisane. Tak się zaczęła moja życie, przygoda z tym z tak zwanym rozwojem osobistym, czyli z tym, że mm, jak żyć, co jest naprawdę warte uwagi w życiu, jakimi wartościami się kierować i co to są w ogóle wartości. Większość ludzi nie ma pojęcia zielonego. Można bez tego żyć oczywiście, bez tej całej wiedzy, ale życie, myślę, jest dużo bogatsze, kiedy się to wszystko wie. Potem były jeszcze jakieś dwa, trzy networki, tak zwane, czyli te, te, te właśnie marketingi wielopoziomowe. W międzyczasie też były jakieś biznesy stacjonarne, ale też w międzyczasie pojawiły się z tego stresu, który wtedy dotyczył tego projektu biodiesla, yy, trzy choroby autoimmunologiczne. I też one wpłynęły na to, co dzisiaj robię, yy, co wiem yy, i jak się z nich leczę. To są bardzo ciekawe aspekty. Ja powiem Wam szczerze, że mm, bardzo wdzięczny jestem lekarzowi, endokrynolog z Grudziądza. Pozdrawiam, panie doktorze, jeśli pan doktor kiedyś mnie tam zobaczy. Ponieważ ten człowiek uratował mi dwa razy życie. Pierwszy raz, kiedy byłem na tarczycę, wiecie, że od tarczycy można umrzeć. T S H siedemdziesiąt dziewięć, nie siedem dziewięć, bo większość pielęgniarek jak zobaczyła siedem dziewięć, no to jest źle. Mówiły, źle to jest. Ale mówię, nie no panie, sprawdzą to dokładnie. Było siedemdziesiąt dziewięć i było takie, o kurwa, o kurwa. Dosłownie każda, <laughs> każda to samo. Tak się znalazłem w szpitalu pierwszy raz. No i, i ten endokrynolog znalazł u mnie drugą chorobę, to jest nadnercza. Powiedział, że ta tarczyca to by mnie zabiła, ale ta nadnercza to bardziej. Więc nie było nic, nic fajnego. Choroby autoimmunologiczne mają to do siebie, że lubią się y, powtarzać, to znaczy dokładać następne do siebie z biegiem czasu. Dlaczego? Dlatego, że z całym szacunkiem konwencjonalna medycyna usuwa objaw, czyli dają nam hormony, świetnie, bo możemy dzięki temu funkcjonować, które produkuje produkowałaby tarczyca, gdyby mogła, ale nie usuwają przyczyny, czyli tego, co sprawiło, że ta tarczyca jest coraz bardziej uszkadzana. Więc y, doszła, miałem tarczycę uszkodzoną, nadnercza uszkodzone i do tego doszła potem za rok jeszcze cukrzyca typu pierwszego, późno objawiającej się, czyli tak zwana LADA. Y, no i, i mm, niestety y, znowu ta sama, y, ta sama, to samo zalecenie, tego się nie leczy, tego się nie da leczyć. To jest choroba nieuleczalna i przez całe życie trzeba z tym żyć. A przyczyną jest uszkadzanie je, narządu tarczycy przez układ immunologiczny, czyli nasz odpornościowy własny układ. Później trafiły mi się książki amerykańskich autorek, różnych. Od doktorów medycyny po doktorów farmacji i z tych książek dowiedziałem się, że tak nie do końca nie da się tego leczyć. Że, że, że można bardzo mocno zmienić to, co, to, co robimy i jak żyjemy i czy ta choroba ma się rozwijać, czy nie. Na pewno można ją wyhamować. Wycofać nie bardzo, bo ta choroba jest dziwna, bo trzeba by wyłączyć układ odpornościowy, on nam jednak jest potrzebny. On po prostu ma prawidłowo funkcjonować, a nie byle jak, tak jak to się dzieje w chorobie autoimmunologicznej. No i dlaczego to było, wpłynęło na moje życie? Dlatego, że zacząłem się interesować też mm, różnymi substancjami, preparatami produkowanymi i przez dużą farmację i nie tylko, które sprawiają, że możemy sobie pomóc w tych chorobach. No i jak już znalazłem trzy takie idealne, to, to, to było już tam jakiś czas temu. Po tych networkach, które okazały się wtopami przeważnie, stwierdziłem, że kurwa, ile można to robić? Pieniądze były, nie były, było różnie, ale przede wszystkim okazywało się, że, że to gdzieś tam się rozpadało z czasem zawsze. Więc, więc to, to nie był biznes dla mnie. Uważałem, że już nie chcę więcej nigdy tego robić. Nigdy więcej. Nigdy więcej. Tak sobie powiedziałem, nigdy więcej. No i wyobraźcie sobie, jakie było moje zdziwienie, kiedy, <laughs> kiedy zobaczyłem, że preparaty, które do dzisiaj trzy używam, które doskonale wycofują moje choroby, to znaczy naprawiają moje narządy, krótko mówiąc, i cały organizm doprowadzają do normy. Ostatnio mojej mamy do normy <laughs> doprowadzane są jelita. Powiedzcie mi, kto nie choruje na jelita? Kto się prawidłowo wypróżnia codziennie? Prawie nikt, gwarantuję wam. Więc moja mama <laughs> na razie przeżywa gehenny, ale okazało się do, do sedna jakby, że, że te preparaty są rozprowadzane przez, halo, halo, tutaj niespodzianka, tak, przez network. Czyli od człowieka do człowieka. Ja mówię, no nie wierzę, po prostu nie wierzę. No i cóż, musiałem się zapisać. No musiałem, nie musiałem, ale zapisałem się, żeby je mieć po prostu. Ym, Ale ciągle się wahałem, czy wrócić do networku. Czy, czy, to jest, czy to jest moja droga, czy aby na pewno, aby na pewno w tą stronę. No i na koniec y, mm, widzę na Facebooku reklamę Basia Piasek. To taka pani, yy, która teraz spodziewa się dzieci. Pozdrawiam cię, Basiu, jeśli, jeśli kiedyś to przesłuchasz. Cudowna sprawa, dziecko odmienia całkowicie życie. Yy, Basia stworzyła yy, już w tej chwili kilkanaście stacjonarnych, normalnych, klasycznych przedsiębiorstw. Jest mistrzem sprzedaży w każdym tym przedsiębiorstwie według opracowanego przez nią schematu, który ja też zresztą swego czasu nabyłem. Doprowadza każdą z tych firm, które albo przejmuje, albo kupuje do, do milionowych obrotów. I no jest dla mnie takim, takim autorytetem w dziedzinie prowadzenia firmy tak naprawdę. Ja zrobiłem wszystkie błędy, jakie można zrobić, jeśli chodzi o, o przedsiębiorczość. Jedni nazywają to wtopami, a drudzy lekcjami. I te lekcje są albo tańsze, albo droższe. Ale bez tych lekcji, wierzcie mi, nie da się nauczyć jeździć na rowerze, nie wywracając się na nim. Nie da się. Jak ktoś, jeśli chcecie spróbować, to spróbujcie kiedyś z książki. Dajcie dziecku książkę, niech przeczyta, jak się jeździ na rowerze, niech wsiądzie i niech nigdy się na nim nie wywali, tylko od razu jedzie. Kryśka była w tym mistrzem świata. Po prostu wsiadła, zaczęła pedałować, wyrąbała w garaż, mm, ale nauczyła się jeździć. <laughs> Dokładnie, nauczyła się jeździć. I do dzisiaj umie, jak znam życie. E, Okej. I jak Basia powiedziała na koniec, że ona prowadząc te wszystkie swoje firmy, robiąc te miliony, yy, powiedziała, że ma dość paru rzeczy. Ludzi, których trzeba zatrudniać i którzy są ogromnym obciążeniem kosztowym, ale też psychicznym, mentalnym. Tego, że ciągle są jakieś problemy. Ciągle, bo w firmie ciągle są problemy i to jest prawda. Nie znam takiego przedsiębiorcy, który mm, codziennie nie rozwiązywałby jakichś problemów. Tak naprawdę zawód przedsiębiorcy raczej wiąże się z tym, aby rozwiązywać problemy. Z tym, że ma się na głowie księgowość, faktury, rozliczenia, wszystko jest na głowie tego przedsiębiorcy. Jak nie na jego, to na głowie księgowej, ale ten księgowy i tak od nas chce tych papierów, więc my wszyscy musimy o to dbać. I na koniec jeszcze wjeżdża w to wszystko urząd skarbowy, który jak znajdzie dziurę w całym, u mnie właśnie kiedyś tak znalazł na sto pięćdziesiąt tysięcy i zamiast do zwrotu V A T u na tą kwotę otrzymałem łącznie z karą do zapłaty prawie czterysta tysięcy złotych. No właśnie. Więc, więc to są te wszystkie rzeczy, które właśnie powiedziała halo. Jeśli mogę zrobić, wziąć udział w biznesie, który jest etyczny, który ma fantastyczne produkty i w którym mogę budować zespół, nie będąc obciążona tymi wszystkimi rzeczami i gdzie będę ludziom pomagać tymi produktami, to w to wchodzę. Zastanowiłem się, Basiu, w co ty weszłaś? Ciekawy jestem, co to, co to było. Basia weszła w fajną polską firmę. No i jak myślicie, co zrobił Krzysiek, kiedy Basia to zrobiła? Krzysiek zrobił to samo. I tak wróciłem do tego networku, tak już z czasem potem znienawidzonego. I teraz chciałem wam dwa słowa powiedzieć też o tym networku. Jeden powie piramida. Tutaj z naszych ludzi ma fajne to określenie, że tak, ja jestem faraonem, a mam pod sobą <laughs> dwa tysiące wyznawców.
Network to taka działalność, która nie ma wszystkich pośrednich części, czyli nie ma hurtownika, nie ma detalisty, nie ma tego wszystkiego, co się nazywa reklama, ogromne budżety i tak dalej. Wtedy, nie wiem, pasta do zębów kosztuje dwadzieścia pięć złotych, ale, ale, ale mm, y, koszt produkcji to jest pięć złotych, nie? A ta cała reszta tutaj dojeżdża. Więc, więc mm, co do networku, nie znam takiego, który by miał zły produkt. I mówię tu o produktach takich fizycznych. Mój problem był i kłopot taki, że ja się pakowałem w networki, które nie miały tych fizycznych produktów. Przestrzegam was przed, przed, przed tym i tego raczej nie róbcie. Dlatego, że nie macie żadnej pewności, że coś z tego po prostu wyjdzie. Natomiast w networkach, które oparte są o firmę, która ma produkty takie fizyczne, które możecie wziąć do ręki i wykorzystać i do której nie musicie nic wpłacać, żeby zacząć, to to ma sens. Dlatego to ma sens, że nawet gdyby się to budowało pięć lat i dochód, nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie, stały, stabilny, bez tych wszystkich obciążeń, z zatrudnianiem ludzi, bez tej skarbówki, która nas będzie ścigać, bez tego zapierdoczenia, że tam, nie wiem, COVID przyjdzie, że nam coś zrobi, yy, wszystkiego tego nie ma. Bez rozwożenia produktów i bez oferowania ich, nie wiem, jak cygan tam po, po domach i tak dalej. To wyobraźcie sobie, czy można stworzyć lepszy biznes. Że ty po prostu dajesz dostęp do sklepu internetowego, do którego każdy może mieć dostęp dzięki tobie, dzięki temu może mieć zniżki i dzięki temu kupować sobie fajne produkty, które na co dzień tak są potrzebne, produkty, które często pomagają być zdrowszym zwyczajnie, tak? Nie są jakoś czarną magią, tylko są oparte o fajne badania ludzi, którzy są autorytetami wielkimi w świecie badań, w świecie medycyny, nauki. Więc, więc z tego powodu się do tego dołączyłem. Jestem w tym zespole u Basi, jestem szczęśliwy. I teraz gdybym miał dzisiaj kierować się, dlaczego jestem w jednym networku, a nie w innym, to dlatego, że są tam ludzie, którzy wiedzą, jak robić biznes. I, i pamiętajcie, w większości networków, to to jest też kłopot ludzi, obiecuje się jakieś głupie miliony, których większość i tak nigdy nie zobaczy. I nie dlatego, że jest na dole czy u góry, tylko dlatego, że zwyczajnie nikt im nie powiedział, jak to robić. Skąd taki człowiek ma wiedzieć, no dobra, dostałem teraz, nie wiem, tam się gdzieś zarejestrowałem i co, i co dalej? No przecież z tego nie będzie milionów, ludzie. No nie, nie będzie. Może będą, ale tylko wtedy, kiedy będziesz wiedział, jak to się robi. A będziesz wiedział, jak to się robi, jak masz ludzi, którzy cię poprowadzą. I takich networków jest niestety niewiele, to wam gwarantuję. I takich ludzi, którzy potrafią prowadzić cię za rękę z punktu A do punktu B, jest naprawdę niewiele. Okej. To więc y, z tych osobistych wyznań to by było dzisiaj, myślę, tyle. Mm, We wtorek, w środę o dwudziestej pierwszej się spotkamy. To jeszcze zobaczymy, czy ta godzina gdzieś tam się nam nie przesunie trochę, ale myślę, że dwudziesta pierwsza jest dobra, bo już jesteśmy po serialach.
Jak to się ogląda. Latem to jest taki czas, kiedy jeszcze jest widno, także <laughs> nie jest to jakaś zapadła noc, zimą będzie trochę gorzej. No ale od tego są światła różne, widzicie, oświetlenia, żeby człowieka było widać, bo na dworzu już jest akurat szaro. Za tydzień będzie już czysto merytorycznie, będzie technicznie, będzie o tym, jak sobie możemy pomóc w zdrowiu, co wykorzystywać, jak ten biznes cały funkcjonuje w ogóle i czego możecie się dowiedzieć, jakie książki czytać, w którą stronę iść, aby mieć w życiu trochę lepiej. Nawet gdyby to miało oznaczać dorobienie pięćset tysięcy złotych, to i też jest fajnie, uważam, prawda? Okej. Bardzo Wam dziękuję, że byliście. Pozdrawiam wszystkich, którzy mnie oglądali i mam nadzieję do zobaczenia w środę o godzinie dwudziestej pierwszej. Cześć!